Znajduję się właśnie na świecie, na którym co jeden minecraftowy dzień wersja Minecrafta zmienia się na wyższą. Moim zadaniem jest przetrwać 100 dni, umierając przy tym jak najmniej razy, bo każda śmierć to 1 kilometr, który będę musiał przebiec pod koniec filmu.
Umieram. Centralnie umieram.
Zaczynając od najstarszej grywalnej wersji, którą jest RD132211.
Co my tu mamy? To ma w ogóle mega dziwną ikonkę jakąś. Czego to <laughs> tam masz AWSD normalnie?
Rzeczy, które można robić na tej wersji, można policzyć na palcach jednej ręki.
Tu coś w ogóle jest? Jest nieskończone? O, jednak nie.
Mamy dokładnie dwa typy bloków i jak się okazuje, nieskończonego Voida.
Ej, bo ja miałem taką cichą nadzieję, że mnie przeteleportuje do góry.
Zamiast otwierania czatu, na którym mógłbym wyzywać mniejszości etniczne, przycisk T teleportuje nas w randomowe miejsce na mapie. No szkoda.
Co jest?
Żeby umilić sobie czas, przez następne 10 minut budowałem sobie domek. Jest to jedyna budowla, którą zbudowałem i włożyłem w nią całe swoje serce i nic za mną na pewno nie stoi. Poza dziwną nazwą, następna wersja wyglądała chyba jak zwykły Minecraft. Mówię chyba, bo przez przypadek nakropliłem sobie oczy kroplami do uszu.
Zajebiście.
Przez co jestem prawie pewny, że słyszałem dźwięki i widziałem tyle co Gargamel praw swoich partnerek.
Przysięgam, nic nie widzę.
Wraz z nową wersją zacząłem budowę swojego pierwszego domu.
Dobra, mam plan. Dajcie mi chwilę.
Jeżeli to nie jest twój pierwszy filmik, który oglądasz, dobrze wiesz, że mam bardzo wysokie standardy co do moich budowli. Każdy blok jest starannie dobrany i gra bardzo ważną rolę w całości. Nadal podtrzymuję zdanie, że historycy z pewnością będą uznawać moje budowle jako punkt zwrotny w dziejach ludzkości. Ja za to punkt zwrotny uznaję moment, w którym narzędzia nie rozwalają się co minutę. W tych wersjach punktu tego nie widać. Jedyne co widzimy, to jest to, że weszliśmy w epokę kamienia łupanego, którym jest alfa.
Minecraft Alpha! Woo!
Konstrukcja domu przez brak sprinta i shifta szła mi bardzo opornie i nie pomagał wcale fakt, że w co drugiej wersji nie miałem kompletnie dźwięku i musiałem polegać na moim nienagannym wzroku z wadą +4. Nie przeszkadzało mi to jednak w zbudowaniu obiektu, który najprawdopodobniej pojawi się na liście światowego dziedzictwa UNESCO.
Skończyłem ogólnie.
Podczas gdy czekałem na telefon od nich, weszliśmy już w betę.
Panie i panowie, wersja beta. A my idziemy kopać. Proste, proste. O, a to ciekawe.
No najwidoczniej takie proste to nie było. I takim oto sposobem naliczyłem sobie pierwszy kilometr do przebiegnięcia. A jak już jesteśmy przy temacie kilometrów, to zapomniałem wspomnieć, że niezdobycie któregokolwiek z 7 nielegalnych artefaktów będzie skutkować dodatkowymi 3. Ale Marcel, co to są nielegalne artefakty? Spośród 700 paru wersji Minecrafta wyłania się kilka, w których czy to przez jakiś glitch, czy to przez głupi błąd, da się zdobyć item, który gracz albo nie powinien nigdy posiadać, albo został później usunięty. Kolani zrobił o tym bardzo fajny film, więc polecam. I tak się składa, że w dniu 14 zdobyliśmy pierwszy z 7.
Panie i panowie, nowy dzień, nowa wersja. Skraftujemy właśnie pierwszy z 7 Jak to się nazywało? Pierwszy z 7 nielegalnych artefaktów. Jest on dosyć prosty. Wystarczy, że mamy 3 drewna.
W ręce trzymam tak zwany alpha slab, czyli kompletnie niespójny item, który doprowadza perfekcjonistów do wykonywania makabrycznych czynów. Nie dość, że nie dodali go w alfie, tak jak nazwa by wskazywała, to do tego rozwala go się szybciej kilofem niż siekierą. Więc pierwszy już za nami i zostało nam jeszcze tylko 6. W dniu 16 w końcu odbudowałem swoją fortunę, która spłynęła w lawie kilka wersji wcześniej.
11 diamentów. Spoko na razie.
Tylko po to, by znowu zdadać od lawy.
No ile, stary? Ja się będę palił.
Następny kilometr do licznika. Czadersko. Myślałem, że się wycwaniłem, dedając w bezpiecznym miejscu. Jednak gra miała inne plany.
Nie ma żadnych itemów, nic. Zero. Ej, to jest jakiś nieśmieszny żart to wszystko. Przysięgam.
I musiałem odbudować swój dorobek po raz trzeci. I mam nadzieję, że już ostatni.
Ja cię.
W dniu 18 płakałem dwa razy. Raz przez dodanie sprinta, a raz przez dodanie sobie następnego kilometra do licznika. Jednak jakkolwiek smutne by to nie było, zrobiłem to w przygotowaniu do następnej wersji, czyli 1.9 Pre-Release 3. Jest to jedna z ostatnich wersji beta, w której były częściowo wprowadzone funkcje zaplanowane na oficjalne wydanie gry, znane również jako 1.0. Pech chciał, że któryś z programistów wrzucił złą wersję, na której zapomniał usunąć coś, co nam pomoże w zdobyciu drugiego nielegalnego artefaktu.
Dobra, panie, panowie, co my dokładnie w tej wersji robimy, co my tu potrzebujemy? Ogólnie jak się odwrócę, zobaczymy taką szklaną wieżę. I gdy wejdziemy do tej wieży, powita nas struktura ze Stone Bricka.
Jest to pierwsza wersja Strongholda, w której Mojang jeszcze dokładnie nie zdecydował nad teksturą portalu. I na ich nieszczęście nie zdecydowali też nad tym, by był on niezniszczalny.
Panie i panowie, podnieśmy właśnie End Portal Frame'y.
Więc w taki oto sposób zdobyliśmy drugi nielegalny artefakt z naszej listy. Bałem się, że głupio to stracę, jak to zawsze robię, więc w wersji 1.1 zduplikowałem go i parę innych itemów portal dupe glitchem.
Dzięki.
Coś mi jednak spokoju nie dawało, więc by tradycji stało się zadość, od razu po wzbogaceniu się postanowiłem głupio umrzeć. Czwarty kilometr do przebiegnięcia. Zwiedzając sobie świat, w dniu 26 napotkałem coś bardzo niepokojącego.
Piesek.
Niepokojąco słodkiego oczywiście. Postanowiłem go porwać i w razie gdyby go szukali, zmienić mu imię na coś niepodejrzanego.
Nazwę cię Benzo.
Benzales, chcąc nie chcąc, był moim nowym najlepszym kolegą.
No kto jest dobrym pieskiem? No kto?
Sorry Fryderyk, nic personalnego, ale śmierdzisz kałem. Na początku nie mogłem się przyzwyczaić, że przy każdym obejrzeniu się będę widział rozpikselowaną twarz patrzącą mi się głęboko w duszę. Ale z czasem mi przeszło, bo po prostu się przestałem odwracać. W dniu 29, poprzez granie na jakiejś bardzo obskurnej wersji, dało się stworzyć bezimienny item, więc inspirując się twoją mamą, stworzyłem item, który ja nazywam Nameless Hole.
I mamy przedmiot bez imienia, czyli trzeci nielegalny artefakt.
Mój następny czyn, nie powiem kim był inspirowany, bo by mnie skancelowano, i 2 dni później zdobyłem następny nielegalny artefakt.
I teraz co zrobimy? Diament?
Aha, czekaj, chyba źle zrobiłem. Coś powaliło, czy to jest możliwe? <laughs> No jaha, że jest możliwe.
Przy odkładaniu go do skrzynki znowu zauważyłem bardzo niepokojącą rzecz.
Gdzie jest nasza motyka?
I tym razem było to serio niepokojące, bo jeżeli nie znajdę tej motyki, to dodaję sobie następne 3 km do puli, na co nie mogę sobie pozwolić.
Nie, nawet nie mów. To już nie działa, tak? No nie. Ale zwaliłem. Idziemy teraz tylko sprawdzić, czy w tamtym miejscu, gdzie zostawiłem wszystkie swoje rzeczy, czy jest tam moja motyka, czy po prostu zostawiłem tam motykę, nie? W co bardzo, <laughs> bardzo wątpię, bo wydaje mi się, że po prostu umarłem w nederze, ale warto tak sprawdzić, nie? Idziemy z Bezusiem z tyłu. Bezo, jesteś? No jasne, że jest. Gdzie tą skrzynię dałem? Tam jest, dobra. Teraz chwila prawdy, czy jest tutaj ta motyka. Na pewno nie. Jest! Co jest?
Było takie przysłowie, beztroski ma zawsze dobrobyt? Kurde, nie przypomnę sobie. A i w ogóle wśród tych 100 dni znalazły się też wersje prima aprilisowe. Wiecie, ja tu się chciałem dobrze bawić, sprawdzając nowo dodane rzeczy, a Mojang najwidoczniej chciał zrobić ze mnie maratończyka. Okazało się, że w tej wersji co jakiś czas zostaje na ciebie nasłane ECPU.
Co jest? Co się stało? Przeżyłem. S.
Mogę wam powiedzieć, że było to moje ostatnie S, które w tej wersji wypowiedziałem.
Wiedziałem! No nie, no, stop! No nie.
Jesteśmy dopiero w 1/3, a ja już mam przebiec dwukrotność swojego dotychczasowego rekordu. Ajajaj. Jedyny plus był taki, że przynajmniej po jednej z fal <laughs> udało mi się skroić jednego ze szkieletów z OP łuku. No i w sumie jeszcze to, że Benzo jest cały zdrowy.
Dobry pies.
Postanowiłem następne kilka dni spędzić z nim na eksplorowaniu świata. Pokazałem mu kopalnię, błędy w renderowaniu, chatkę wiedźmy.
Ma? Tam mieszka Maja Staśko.
I nawet w międzyczasie, rozglądając się za name tagiem, przez przypadek znaleźliśmy naturalnie generujący się stronghold.
Nie. Ty no nie. Czy to się nagrało? Ty no, przysięgam. <laughs> Co jest?
I jeżeli wierzyć czatu GPT, to było na to około 0,01%. Ale to i tak większe prawdopodobieństwo niż to, że kiedyś dotkniesz trawy. W międzyczasie zdobyliśmy piąty nielegalny artefakt, którym był zwykły koks.
Golden Apple.
Przedmiot ten znalazł się na liście tylko i wyłącznie dlatego, bo mam bardzo słabą pamięć i chciałem zobaczyć, czy przypomnę sobie, by to skraftować przed wersją, w której ten crafting usuwają, czyli 1.9. I udało się. Yeah. Dobra, sytuacja wygląda tak, że minęła już połowa, a ja nadal nie zabiłem smoka, więc w dniu 53 zbudowałem sobie prywatny portal w piwni i postanowiłem pokazać mu, gdzie raki zimują.
Dziękuję ślicznie. Idziemy.
Czy mi się wydaje, że to jest stary end jeszcze? Bo te filary, one chyba inaczej wyglądają na wersji 1.8.
Nadal nie jestem do końca pewien, ale nie zmienia to faktu, że smok dostał potężnie wciry.
Alo, alo, 3, 2, 0. Aż się kamerka wyłączyła, co jest?
Smok umarł, dając mi tym samym dokładnie to, czego chciałem. I to, o czym mówię, nie jest takie oczywiste. Nie obchodził mnie exp, achievement ani jajo. Mi zależało na portalu. Portal potrzebowaliśmy, by zdobyć przedostatni nielegalny artefakt, którym był Bedrock. Przed wersją 1.9 panowało zdanie wśród graczy, że End po zabiciu smoka jest nudny i wręcz bezużyteczny. Mojang, widząc odzew, postanowił wprowadzić trochę świeżości, dodając takie rzeczy jak miasto Endu, czy też sposób na ponownie przywołanie Ender Dragona. W teorii wszystko pięknie i fajnie wyglądało. Jednak użytkownik o nazwie Namglitch przy testach nowej funkcji na swoim prywatnym świecie zdał sobie sprawę, że coś jest nie tak. Ostatni kryształ, zamiast postawić się na bedrocku, postawił się w nim. Na początku uznał to za głupi, nic nie wnoszący do jego życia błąd, ale po połączeniu go z szybkim anulowaniem spawnu smoka ujrzał coś niespotykanego. Przez ułamek sekundy widział coś czarnego wpadającego do portalu. Na początku myślał, że to obsydian lub jajo smoka, ale gdy wskoczył do portalu, ujrzał coś, co przerosło jego najśmielsze oczekiwania. Na ziemi leżał pojedynczy blok bedrocku. No, przynajmniej tak to sobie wyobrażam. Jak było, to jedynie Bóg i Wardęga wie, ale spokojnie napisałem już do Wardęgi i zamiast dać jakieś info, kazał mi z jakiegokolwiek powodu połączyć kropki? Nie wiem. Jednak co wiem, to jest to, że zdobycie bedrocka w taki sposób nadal wymaga dosyć dużego farta, bo mamy na to plus minus 20%. Itemy potrzebne do tego przedsięwzięcia kumulowałem przez kilka ostatnich wersji.
Jest! Mamy blaze rody, mamy to, mamy to. Raz, dwa, trzy. Save. Alt F4. Wracamy. I ile mamy? Cały ekwipunek.
I po przeliczeniu wszystkiego okazało się, że starczy nam na dwie próby, co mnie zadowoliło, więc zacząłem przepalać rzeczy na kilka następnych.
16, 16.
I podczas gdy wszystko się przepala, opowiem wam o sponsorze tego odcinka, którym jest SteelSeries. To jest Maciek, lat 20. Maciek nadal używa peryferii z epoki kamienia łupanego. Dźwięk jego klawiatury jest porównywalny do walenia rurą o grzejnik przy każdym kliknięciu. Na to, że myszka pójdzie w tą stronę, którą chce, żeby poszła, ma dokładnie 30%. Jego słuchawki powinny być zakazane konwencją genewską przez ilość usiłowanych morderstw na Maćku. Nie bądź jak Maciek. I zaopatrz się w sprzęt gamingowy od SteelSeries. Od czasu, gdy przyszła do mnie paczuszka od nich, ciągle używam Arctisów Nova Pro i z ręką na sercu stwierdzam, że są to najlepsze słuchawki gamingowe, jakie kiedykolwiek miałem. Dostałem również dwa inne modele i po przetestowaniu potwierdzam, że Nowy 7 niczym nie odstają i gdybym był na budżecie, to sięgnąłbym po nowe trójki.
Design we wszystkich trzech jest naprawdę dobrze rozkminiony, jednak najbardziej imponujący według mnie jest bateria. W Novach 7 jest to aż 38 godzin, a w Novach Pro nigdy nawet nie liczyłem, bo w zestawie dostajemy dwie baterie i gdy jedna się rozładowywuje, to zmieniamy ją na drugą, która się ciągle ładowała w doku. Więc tak naprawdę nigdy nie mamy rozładowanych słuchawek, co było dla mnie totalnym game changerem. Jeżeli chodzi o klawiatury, to najbardziej do gustu przypadł mi Apex Pro Mini. Ma bardzo przyjemne, ciche switche i posiada ona również technologię OmniPoint, dzięki której po pierwsze jest najszybsza na rynku, a po drugie w Minecrafcie można przypisać sobie chodzenie pod lekkie kliknięcie W i sprinta pod mocne kliknięcie W. Czy klawiatura Maćka tak potrafi? No nie wydaje mi się. Jeżeli chodzi o myszki od Steela, to w swoim arsenale mam ich już ponad 5 i nadal każda działa precyzyjnie i niezawodnie. W linku w opisie możecie znaleźć wszystkie z wymienionych produktów i czasami nawet znajdziesz fajną promkę, więc polecam sprawdzić. I tym samym dziękuję Steelowi za sponsorowanie tego filmu. Po skraftowaniu kilku następnych kryształów podjąłem się pierwszej próby.
10. Dokładnie 10. Działa. Raz, dwa, trzy. Ostatni jest najważniejszy, trzeba od razu rozwalić. Sprawdźmy. Proszę. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Tego się obawiałem właśnie. Spokojnie, mamy jeszcze kilka prób, spokojnie. Mamy jeszcze trochę czasu. Raz, dwa, trzy. Sprawdźmy. Nie ma. Druga próba też nieudana.
Proces ten powtórzyłem bez powodzenia jeszcze 5 razy.
Nie ma.
Materiałów zostało mi na jedną ostatnią próbę, a czas dobiegał końca.
30 tyle tylko nie potrzebuję. Dobra, ostatnia próba. Raz, dwa, trzy, cztery. Nie! Czy ja widziałem to, co widziałem? Jest!
Tak oto zdobyliśmy bedrock i by upieczętować moją dotychczas najrzadszą zdobycz, postanowiłem zbudować specjalny pokój do przechowywania wszystkich artefaktów. Efekt końcowy był całkiem git i tego w sumie oczekuję, biorąc pod uwagę, że zajęło mi to 14 dni.
Skończyłem nasz pokój. Jedyne, co potrzebuję jeszcze przenieść te rzeczy, tylko się cyram, czy one się jakoś nie rozwalą. Nie!
Taką samą reakcję miałem, jak zobaczyłem, że TVP nadal ma więcej subów. Jeżeli nie jesteście wtajemniczeni, to razem z widzami prowadzimy aktywną wojnę subów z TVP. I jeżeli ich przegonimy, to zrobię wszystko, co jest w mojej mocy, by ich redaktor zmierzył się ze mną w Minecrafcie. Daj suba i pomóż nam wygrać. A wracając do filmu, to kurde, no trochę już minęło do ostatniej śmierci. A może by tak, wersja prima aprilisowa. Pretty Shareware to dosyć unikalna prima aprilisowa wersja. Nie dość, że była wzorowana na jakości androidowskich kamer, to pozwalała nam jeszcze na wpisywanie różnych kodów jak w GTA.
Co ty dajesz? Pigs on the wing. Mogę latać!
Podczas latania sobie bezkarnie po świecie znaleźliśmy Villager Outposta, co się super składało, bo chciałem zdobyć totem nieśmiertelności, żeby nie musieć biec już ani jednego kilometra więcej. Więc z Benzem unicestwiliśmy tego typa z banerem na czole i akurat głupim przypadkiem postanowiliśmy spowodować najazd na najbliższą wioskę. Ups.
I to jest idealny moment, żeby powiedzieć wam o naszym sponsorze tego odcinka. Raid No, żartuję. Hello, pretty lady. Dawaj. Dawaj go! Dobrze, Benzo! Dawaj go, Benzo, dawaj go! Nie!
Rest in peace, Benzo. Poproszę o znicze w komentarzach. A tak serio, to naprawdę mi się smutno zrobiło.
Benzo?
W końcu kilkadziesiąt ostatnich dni był zawsze u mojego boku i w pewnym sensie się do niego nawet przywiązałem.
Nazwę cię Benzo. Piesek Benzo.
By uhonorować jego śmierć, postanowiłem zbudować mu grób z jego ulubionymi kwiatkami wokół i ostatni raz się pożegnać. Czułem taką jakąś pustkę w środku. Zdobycie elytry nie pomogło, wersja prima aprilisowa, zabicie Withera, nadal nic. Spalenie siedziby pillagerów, nadal pustka. Jedyne, co jakkolwiek mnie rozweseliło, to dzień 88, bo panie i panowie, oficjalnie mam dwie dychy.
Jest to! <laughs> Solar.
Tak, świętowałem sam, tak, ciasto było suchsze niż moje żarty.
Ale nie dobra.
I owszem, wyglądałem jak krasnal ogrodowy w czapce, To jednak łącząc to, że mam urodziny i zostało nam jeszcze 12 dni do końca, postanowiłem wziąć się w garść, przestać ubolewać i zdobyć ostatni nielegalny artefakt. I oj, najlepszy zostawiłem na koniec. Kilka dni wcześniej potajemnie odwiedziliśmy wersję 20W16A, w której po raz pierwszy dodano bastiony w Netherze.
To jest dokładnie ten, co potrzebujemy.
Pech chciał, że któryś z budowniczych pracujących przy Minecrafcie zrobił głupi błąd. Do pierwotnego projektu jednego z bastionów dodał pojedynczy barrier block. No ale co w związku z tym, skoro i tak się nie da go podnieść? No na wersji, w której to dodano, może i nie da go się podnieść, ale na wersji, na której właśnie się znajdowaliśmy, czyli 20W13, to już inna sprawa. Jest to update prima aprilisowy, który w gruncie rzeczy pozwala każdemu graczu trzymać tylko jedną rzecz naraz.
I widzimy, nie mamy w ogóle EQ ani nic. Jak klikam E, nic się nie dzieje.
Co nas zbytnio nie interesuje. Nas obchodzi tylko zmieniona mechanika dispenserów, które z jakiegokolwiek powodu pozwalają na podniesienie bloku znajdującego się przed nim. Jak to dokładnie działa, to serio nie wiem, ale możemy to sprytnie wykorzystać.
Podobno, jeżeli teraz klikniemy ten przycisk, chwilę poczekamy, to podniesiemy barrier block.
Więc w końcu zdobyłem wszystkie nielegalne artefakty. I ostatnie wersje w sumie wykorzystałem do zwiedzania świata i powspominaniu trochę, jak to było, nie? Nie wiem, mam takie wrażenie, że przeszliśmy razem naprawdę długą i turbulentną drogę, która dobiegała powoli końca.
Cześć Benzo. 26 dni bez ciebie. Jak ja tu przeżyłem? Byłeś najlepszym pieskiem, jaki mogłem sobie wymarzyć. I co? Dzień się robi. Muszę już spadać. I nie zapomnę o tobie. Trzymaj.
Dobra, jestem centralnie tam, na tym starcie. Tu jest ten most. Czuję się dziwnie filmując, jak są tutaj ludzie wokół. I zaczynamy biec w tamtą stronę. Czekaj, jak to się w ogóle obraca. O, tam będziemy biec. Tutaj, tędy, tędy. Dobra, lecimy. Ja cię chycę. Ogólnie jestem już nie wiem gdzie. Mam ustawiony telefon na milę. I nie wiem, ile to jest. 0,8 mili. Szczerze na razie spoko. Jesteśmy gdzieś chyba już w połowie. Zwolniłem trochę tempo. Teraz sobie bardziej truchtam niż biegam. I powiem wam, że dobrze, bo prawie wyżygałem miednicę. Ostatnia prosta. Tutaj w ogóle byliśmy. Tu jest zamek. A ja mam jeszcze, nie wiem, chyba z pół kilometra. Tam do przodu przebiec, tam jest ten most. I będzie.